Hej, cześć, siemano, z tej strony Russian Dancing Man i witam was dzisiaj w poradniku, w którym pokażę, jak zainstalować shadery. Ok, nagrywam ten poradnik dlatego, iż zmieniły się nieco zasady instalacji shaderów. Teraz nie potrzebujemy już osobnej modyfikacji do Forge'a, na którą trzeba było czasem trochę czekać. Wystarczy nam sam Optifine. Ok, zacznijmy może od samego pobrania Forge'a. Wchodzimy na główną stronę Forge'a, wybieramy 1.9. Mamy tutaj Download Latest, czyli najnowszą wersję. Wybieramy Installer. Po przejściu tam skip ad i tak dalej, pobierze nam się Forge. O, przepraszam. Tutaj możemy sobie wybrać, czym chcemy to tworzyć. Trzeba to tworzyć Javą. Jak instalowałem archiwum RAR, to on mi automatycznie przeskoczył, że wszystkie pliki jar będą otwierane przez RAR, ale to mniejsza. Otwieramy to za pomocą jara. Wyskakuje nam takie okienko, mamy tutaj install client, install server, extract. Wybieramy install client, klikamy OK. Nasz Forge się zainstalował. Jest successful install client profile, to coś tam, coś tam, into launcher. Zanim pobierzemy samego Forge'a, musimy pobrać wersję czystą 1.9, czyli wchodzimy w nasz launcher i po prostu aktualizujemy, chyba że mamy najnowszą wersję Minecrafta, tak? Musi być taka sama wersja Minecrafta, jaką mamy Forge'a. Ok, teraz wchodzimy jeszcze w Optifine'a, klikamy download i wybieramy sobie oczywiście najnowszą wersję, klikamy download. Przechodzimy przez AdFly'a. Po przejściu pobiera nam się plik Optifine, który wrzucamy standardowo do mods. Procent appdata, .minecraft mods. Przed oczywiście, jeżeli robimy po raz pierwszy, tak powiem, operację instalowania modyfikacji, tu jeszcze tego folderu nie ma, najpierw musimy odpalić samego Minecrafta. Oczywiście po włączeniu wybieramy sobie profil z Forge'em, jeżeli go nie ma, musimy go stworzyć, klikamy New Profile. Nie wiem, co mi się dzieje z tym, ale się psuje, także fajnie. Mamy tutaj argumenty, cholera jasna. Co ten Minecraft? Nie chcę się tego naprawiać nawet. Klikamy New Profile, wybieramy sobie nazwę i tutaj dajemy Use Version i wybieramy wersję naszego Forge'a, który został aktualnie zainstalowany. Jak widzicie, mam tu kilka Forge'ów. Trzeba na to uważać często, bo może się nam to pomylić, ale głównie jest to, że tak powiem, tutaj posortowane, więc nie będzie z tym większego problemu. Wybieramy sobie oczywiście 1.9, przypisujemy argumenty. Głównie interesuje nas ta wartość, to jest wartość przypisanej pamięci RAM do Minecrafta. Najlepiej jest podać połowę aktualnego, że tak powiem, zasobu sprzętowego. Czyli jeżeli mamy 8 GB RAMu, podajemy 4.
Można oczywiście więcej podać, ale to nie ma tutaj już większego znaczenia. Ja mam tutaj, no może to nawet zmienię na 4. Ok, klikamy Save Profile. Nawet tego nie będę zapisywać. Teraz wybieramy naszego Forge'a i odpalamy Minecrafta. Jeżeli była to pierwsza operacja, oczywiście stworzą się tutaj foldery odpowiednie, w tym także mods, do którego wrzucamy wszystkie modyfikacje pod Forge'a. Mam tutaj oczywiście jeszcze schematikę i Illumination Score, Lunatius Core, tak, on obsługuje tą schematikę. No i Forge'a. Czekamy, aż nasz Minecraft się włączy, tu mamy całe ładowanie plików i całej rzeszy innych rzeczy. Po instalacji, jak widzicie, pojawia nam się standardowe menu. Mamy modyfikację, spis, jakie mamy. Tutaj nie wyświetla się, że mamy Optifine'a. Możemy go po prostu sprawdzić tutaj Video Settings. Jak widzicie, są jakieś inne rzeczy, to już jest wszystko z Optifine'a. I tutaj, jak widzicie, doszła nowa zakładka Shaders, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Wchodzimy w to i tu mamy domyślne menu wybierania shaderów, czyli standard. Po prawej stronie, jak widzicie, doszło parę nowych opcji. W tym doszedł anti-aliasing. Możemy sobie wybrać, ja sobie może nawet włączę razy dwa. Normalne mapowanie, nie pamiętam, co to było, nie wiem, czy to jest na pewno mapowanie, ale wydaje mi się, że tak to musi być, bo inaczej tu nie ma żadnego sensu tego. Spektakularne mapowanie, renderowanie, jakość renderowania. To chyba wcześniej nazywało się jako render resmul, z tego co pamiętam, i shadow quality, czyli jakość cieni. To po prostu było to samo. Możemy sobie wybrać, jest wartość maksymalna dwa razy, minimalna chyba, o, sprawdzimy, 0,05, tak, czyli pół. Ja sobie wybieram to. Głębokość jakby naszej dłoni, to było oświetlenie naszej dłoni. Na przykład odwracamy się w stronę słońca, nasza dłoń jest podświetlona, obracamy się, sami rzucamy cień na naszą dłoń, tak. Możemy sprawdzić, czy jeszcze działa. Aha, tu jeszcze mamy napisane, jakie mamy sterowniki do naszej karty graficznej, jaką mamy kartę graficzną. Po sprawdzeniu możemy tutaj wejść w jakiś świat i zobaczyć, czy działają. Ok, jak widzicie, wszystko działa. Jest to chyba takie trochę rozmazane. Powiedzmy, wyłączymy ten anti-aliasing. No, teraz tak wróciło mi do normy. Pamiętajcie, że te opcje bardzo zżerają komputer i same shadery już, że tak powiem, są czasem zabójcze dla naszego sprzętu, a włączając właśnie te takie dodatkowe opcje jak anti-aliasing i całą resztę innych rzeczy, to naprawdę możecie go zabić, więc oszczędzajcie z tym, bo To specjalnie dużo nie zmienia, a Minecraft i tak wygląda w miarę ładnie. Oczywiście, jeżeli mamy jakieś teksturki, to też to zmienia efekt. No jak widzicie, wszystko działa, mamy efekty słońca, sunshine'ów i ruchomych liści, wody i to, co jest potrzebne do ludzi, którzy lubią jakieś bardziej wybuchowe efekty, że tak powiem. No, myślę, że to było na tyle z tego poradnika. Jeżeli pomogłem, daj łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli nie, daj łapkę w dół i napisz, co było źle, a ja postaram się to naprawić w kolejnym poradniku. A ja się już z wami żegnam.